Widzowie, mamy to jest nowy update Brookhaven i widzę, że tutaj jest jakiś duży dom, który może być policją, może być strażą pożarną, nawet agencją i bazą wojskową, czyli kilka opcji w jednym. O co chodzi? Zaraz sobie to sprawdzimy. Ja klikam zagraj, wy klikajcie łapeczkę do góry, zobaczcie, tutaj są moi widzowie, którzy dołączyli i razem ze mną będą obczajać update. Siema Livia, Livia nawet jest.
Mamy nowy update, mamy nowy update.
Mamy nowy update. I co się stało, widzowie?
Uhu.
Nagrywamy to jako pierwsi, ponieważ my nagrywaliśmy tutaj fajny odcinek, ale nie będę wam zdradzać jaki i nas wyrzuciło, więc jestem razem z widzkami. O, tutaj w ogóle ktoś się ubrał tak jak ja, więc hit. Nieźle. Jeśli wy byście chcieli być na odcinku, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa. Nazywa się, jak się nazywa moja grupa z Robloxa? Jak się nazywa? A, Team PatiX, więc tak jest, więc jeśli chcecie być w teamie, no to zapraszam was.
Team PatiX! Ja już jestem.
No wiadomo, ty już dołączyłaś do grupy, tylko Livia niestety nie może, bo ona jest kotkiem i nie może mieć mojej bluzki, ale widzę, że tutaj ktoś ma, ale mega fajnie. Dobra, wsiadamy sobie i jedziemy. Weźmy sobie jakieś autko takie, o, zobaczcie, sześciosobowe, bo jest nas ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć aż.
To ja z tyłu se pojadę.
Dobra, i zmienimy sobie kolor na różowy i jedziemy. Mamy update, ale fajnie. Klikajcie łapeczkę do góry. Ej, czemu wyskakujesz? No wsiadaj, rzecz. <laughs> Czemu wyskakuje? Nie chcesz jechać ze mną? W ogóle ona się ubrała jak moja siostra. A mojej siostry bliźniaczki na razie nie ma, ona niedługo się pojawi znowu. No i podjeżdżamy sobie tu. Jaki numer działki wybieramy, Livia? Jaki chcesz? Może jeszcze wyżej?
A może jeszcze tam na górze?
Dobra, zobaczymy sobie. Ja teraz zatrzymałam sobie czas na 12, widzowie. I wtedy będzie jasno, będziecie wszystko sobie doskonale widzieć. Dobra, wybieramy 24.
O tak.
Chodźcie, Wicki, chodź tutaj, Livia. Uwaga, lecimy w dół, bo podejrzewam, że nowy dom zawsze jest na dole. I też, o jest, zobaczcie, i jest też w czerwonym obrysie. Konturówka jest czerwona, czyli oznacza, że są sekrety w tym domu. No i na pewno, bo widzę, że on już jest naprawdę duży.
Uuu. Będziemy odkrywać.
Będziemy odkrywać, tak jest. Wchodzimy sobie.
Wow, jakie kraty.
Ej, no serio? Jak tu w ogóle wejść?
A tu jest jakiś przycisk.
O, tu jest jakiś przycisk, o poczekaj. Ja ci dam współlokatora i będziemy sobie zaraz wszystko razem...
Dobra.
Tu jest jakiś przycisk. I co tutaj?
O, tu jest kolejny.
O, tutaj też jest jakiś... O, dobra!
Ej, dobra, tu się otwiera wszystko.
Wow! Ej, dobra, zaczynamy od lewej strony czy od prawej, bo ja właściwie nie wiem od której. Co jest? Ej, zobacz, możemy tutaj sobie... Normalnie kominek, a grzewanie tu jest.
Wow.
Okej, mamy tutaj siedzonko. Dobra, ja tutaj... Co wy robicie? Zgaszacie światło? <laughs>
I patrzyłam, myślałam, że to jakiś tajemniczy przycisk, ale to jednak po prostu światło.
No właśnie, bo tutaj są sekrety, więc może każdy przycisk coś innego oznaczać.
<laughs>
Fajny dom, policyjny właśnie. I też można go zmienić. Zaraz sobie zobaczymy gdzie. I patrzcie, tutaj coś miga.
Wow.
A to ja włączyłam chyba.
Widzisz to? A czym włączyłaś to? Ach, tym!
A tu taki przycisk jest.
Ale czad, ej, zobacz. Tutaj też są różne rzeczy.
Uuu, ciekawe.
Można zhakować Brookhaven. A to co to w ogóle jest? Mapa. Okej.
Ale taka, można przez nią przejść normalnie.
Tak, tutaj są też jakieś sterowniki, widać? Dobra. Patrzcie też pod biurko, czy nie ma jakichś właśnie przycisków tajnych, bo też wystarczy czasami na coś kliknąć. Ej, myślałam, że ona jakoś tam dziwnie stała, jakby miała tam przejść, ale zobaczymy sobie też zaraz z mojego drona, widzowie, wszystko. Więc tutaj tak wygląda. Okej, fajnie nawet. Jest to duże, bo nasza policja była bardzo mała i zawsze nam brakowało tego, żeby coś tutaj więcej się pobawić w odcinkach, prawda? No i mamy tutaj pokój przesłuchań. Zaraz cię przesłucham, Livia, za to, że nie zostawiłaś łapeczki w górę. <laughs> Zaraz cię przesłucham.
Dobra.
Dzień dobry. Proszę podać swoje dane, imię, nazwisko może nie, ale proszę podać swój pseudonim, dlaczego pani nie zostawiła łapeczki w górę. Bo
Livia, to pomyłka, bo ja zostawiłam.
wie pani, że za brak zostawienia łapeczki w górę grozi mandat w wysokości 0 cukierków na rok.
<gasps> Ale ja zostawiłam. Ja 100% zostawiłam.
No to mam nadzieję, bo jak ktoś nie zostawi, to będzie miał mandat od PatiX i będzie mi smutno. Ale fajnie, ja też chcę tu siedzieć. Wow, ej, to jest jak w serialach. Ej, ty nawet mnie nie widziałaś.
No właśnie, ja cię nie widziałam w ogóle, a teraz cię widzę.
A ja cię widziałam. A ja nie jestem o nic podejrzana, bo ja jestem grzeczna i wszystko ładnie robię i nagrywam odcinki. Czasami mogę dostać mandat za to, że codziennie nie wstawiam ewentualnie odcinka, ale no czasami nie zdążę, widzowie, tak to się... Oj, ty poszedł za kraty. No.
Ja jestem za kratami.
<laughs> Dobrze ci tak.
O, se posiedzę.
No, o Jezu, nie no masakra, jeszcze toaleta i jeszcze toaleta na dwie osoby, bo tutaj są dwie. Ale coś czuję, że... Myślałam, że gdzieś tu można przejść, ale nie można przejść. Wszystko sprawdzamy, każdy zakamarek. Też może przyda nam się latarka, będziemy może lepiej widzieć czy coś.
I Patty, tu na pewno coś jest.
Co?
Zobacz, widzisz ten pokój?
No.
Tu na pewno coś jest. On nie może być taki pusty.
Dobra. No, czyli co? Potrzebujemy śpiwór przede wszystkim, żeby tam się przedostać. O nie, dobra, ja źle postawiłam. Źle postawiłam śpiwór, czekajcie, czekajcie dziewczyny, odejdźcie. O dobra, teraz chyba dobrze postawiłam. Halo! Kto <laughs> się do niego położył? Ej, one przeskoczyły tam, nie?
Ej, no ale o!
Ja nie mogę!
Ej, co jest?
Dlaczego ja... O, mogę! <gasps> Gdzie? Co to jest?
Co jest?
Ej, dobra, ej, gdzie to nas teleportowało? Czy my jesteśmy pod mapą?
No zobacz, że na górze jest nasz śpiwór.
A no.
Ej, ale teraz z dołu możemy popatrzeć, czy tu coś od dołu jest na przykład.
No też można zobaczyć, ale jak tu jest dużo miejsca, co? Ej, tu można się normalnie chować.
No. A to dobra kryjówka musi być.
Mega dobra kryjówka. Ej, dobra. A teraz jak stąd wrócić?
No właśnie, jak my wrócimy?
No musimy kliknąć reset i wtedy znowu się teleportować do tego domu, więc to robimy, widzowie, ale mega skrytka, no naprawdę mega mi się podobało, więc resetuję się i idziemy znowu do tego domu. Pierwszy sekret mamy odkryty, można powiedzieć, że to jest sekret, bo nie każdy by wiedział, żeby tam po prostu przejść, nie? No, dobra. Idziemy sobie na działeczkę 24, teleportujemy się szybko. Zobaczcie tutaj, jak Livia włączyła tym przyciskiem, to normalnie ja... Aż cały czas się palą te sygnały.
Wszystko, nie? Wszystko tutaj.
No, ja mam... Jakie to jest w ogóle duże. Mega duże. Dobra, byliśmy już na dole, czy na...
Ej, ale tamten pokój jest dalej dla mnie podejrzany.
Tak? No to chodź.
Tak.
No, a myślisz, że...
No bo do czego jest ten pokój?
No właśnie, a w ogóle co to jest? Na czym my stoimy? Co to w ogóle jest? Nie wiem. Dziwne, co?
Weź może ten śpiwór usuń, żebyśmy w niego w razie co nie wpadły.
A tutaj patrzymy, co jest? O!
No.
Dobra, tu nic nie ma.
Nie ma?
<laughs> Ja nie mam jak wrócić i wypadłam z mapy.
O nie!
Ty też?
Nie!
<laughs> Dobra, to już...
<laughs> Ja tu dalej jestem.
No dobrze, ja już się do was teleportuję szybciutko na 24. Okej, no to sprawdziliśmy sobie ten pokój. Ogólnie jest bardzo duży ten budynek. Tutaj chyba wszystko sprawdziłyśmy. Jeszcze zaraz sobie przelecimy tutaj kamerką. Co możemy tutaj jeszcze? Co to w ogóle? Tutaj jest plac. Okej, to jest miejsce parkingi. A gdzie jesteście?
Ja jestem na dole w tym takim garażu.
Aha, a zaraz do ciebie jeszcze przyjdę, bo tutaj mamy helikopter. Okej, ale helikopter jest normalny, w sensie można nim polecieć, nie będziemy nim lecieć, bo już helikopterem... Ale w ogóle on był taki policyjny zawsze? Chyba tak. Nie pamiętam, czy on taki był. Dobra, ale tutaj mamy... Co to jest w ogóle? Ej, to jest jakoś dziwne.
I patrz, to można zamknąć.
A co tutaj można w ogóle zrobić? To jest do zamykania.
Nie mam pojęcia.
Aha, okej, dobra. Musimy wszystko sprawdzić. Czy tutaj może być coś podejrzanego za tym? Ja wszystko... O, przeszłam! Do pokoju przesłuchań. Czaisz?
Wow!
No nieźle, możemy się po prostu teleportować w łatwy sposób. Dobra, a tutaj też jest jeszcze jakiś pokój. A to ty tu jesteś. A dobra, bo to jest to przejście. Okej, dobra. Już wszystko rozumiem. Czyli mniej więcej wiemy, co gdzie jest. Tam jest helikopter, jest o wiele większe, jest pokój przesłuchań, jest więzienie i tak dalej. A teraz jeszcze przelećmy sobie to z drona, widzowie. Więc wlatujemy sobie w to i sprawdzamy, czy są tutaj jeszcze jakieś sekrety, których nie widać gołym okiem. Patrzymy sobie, dobra, na razie tu nic nie ma.
Okej, wlatuję we wszystko. Dobra, tutaj już się teleportowałyśmy, więc to na pewno jest dobry sekret. Czy jest coś jeszcze niżej? O, w ogóle, gdzie jest safe? Safe też powinien być gdzieś, nie? Musimy poszukać safe, dziewczyny.
No.
Safe gdzieś musi być. Na pewno. I on na pewno gdzieś tu jest. Jest! Widzę! Ale jak...
Gdzie jest?
Chodźcie, zaprowadzę was. Tutaj musimy zejść na dół. I teraz trzeba będzie tutaj jakoś przejść. Tutaj. Tu jest przejście!
Tu?
Patrzcie!
Ej, faktycznie!
Ej! Czekaj, bo... Jest!
Tu jest.
Wow! Safe! Znalazłam! Dobra, mamy sekret odkryty. Yeah! Kasa jest moja!
Uuu.
<laughs> Znalazłyśmy kasę.
Nieźle.
Dobra, czyli mega fajnie, ale teraz jeszcze mnie ciekawi, że ten budynek można zmienić sobie na coś innego, ale gdzie to się robi? Właśnie. Gdzieś tutaj to powinno być taki przycisk, zawsze coś... O, kamery tu są. To jest policyjne. Czy można to jakoś ustawić? Czekajcie, sterowanie domem. Na pewno to gdzieś można zmienić, bo zawsze takie coś było i gdzieś tutaj z boku to powinno gdzieś tutaj być na wierzchu, ja myślę.
Ej, chyba tutaj.
Gdzie jesteś? O, tutaj.
Tu.
A, faktycznie, tutaj, no.
Tu.
Ej, i z tej strony też jest wyjście? Lol, z dwóch stron.
No, jakiś ogródek jest. Oj.
Ej, fajnie. Okej, no to co robimy? Straż pożarną. Ej, patrzcie, jak fajnie się zrobiło. To po prostu cały budynek robi.
Ej, i co teraz wszystko zmienia?
No, ej, o wiele... Ej, patrz!
Ej.
Jak fajnie! Nieźle.
I co, i teraz są nowe sekrety?
No nie wiem właśnie, bo zobacz, są nowe jakby pokoje, więc teoretycznie sekrety też powinny być chyba nowe. Tak mi się coś wydaje. Zejdźmy na dół. O, jak fajnie to mają kuchnię i taką stołówkę w przerwie. Strażacy mają ciężką pracę. Zwłaszcza teraz, ale nie ma wozu strażackiego. Czy można go jakoś tu zrespić? Chyba nie. Powinny być też nowe jakieś wozy do tego. Tu jest łazienka. No nie. Chyba nie ma. Bo...
Safe jest dalej w tym samym miejscu.
No, safe no to może jednak nie ma nowych sekretów. Tylko to i tak byłoby ciężkie, żeby zrobić nowe sekrety dla nowego budynku, prawda? Ale ogólnie fajnie, ten mi się podoba.
No.
Ten mi się budynek tutaj podoba.
A co tu jeszcze? Jakie są?
I nawet zrobili taki specjalny, zobacz, pierwszej pomocy helikopter. Oni zmienili też właśnie te nakładki na helikopter. One są teraz takie czaderskie.
Ej, fajne.
No, ja nie lecę z tobą, <laughs> bo się boję.
O.
<laughs> Nie lecę z tobą.
To ja też nie lecę.
Okej, patrzymy teraz na szeryfa.
<laughs>
Dobra, to będzie coś podobne do policji pewnie. Ale sprawdźmy sobie. Tutaj też mamy w sumie tak samo biureczko. Też są... Bo tamto to była policja.
Ej, tak samo jest jak na policji.
To jest tak samo, tylko po prostu też zależy od kraju, bo w niektórych krajach się po prostu mówi na to też inaczej, nie? Ale jest to samo, jest to samo.
Mhm.
Dobra, czyli mamy to samo, tylko po prostu ściany się zmieniły oraz nazwa. Bronie mamy, wszystko jest.
Okej, to teraz jeszcze sprawdźmy sobie, jestem ciekawa bardzo tej agencji, bo ja myślę, że jak zrobimy agencję, to tam będą fajne sekrety, ale jeszcze sprawdźmy sobie w military. Okej, wow!
O, pojawił się ten.
Baza. <gasps> Ej, patrz, co tu jest! Co to jest za rakieta? Widzisz to?
Ej.
Ej, nowe po prostu jakieś...
No a tu zobacz, jest nowy ten do wspięcia się.
A, tu jest coś innego! No!
Ej, są działka!
No! Ej!
Można nimi strzelać!
Ty, ale fajne. Ale genialne, po prostu tu można bronić domu.
Ale super.
I Brookhaven. Ej, fajnie, no. A zejdę sobie teraz na dół. Zobaczymy sobie, co jest na dole. Safe jest pewnie w tym samym miejscu, co?
O, helikopter też jest taki.
Co mówisz?
Pewnie tak. Mówię, że helikopter jest taki zielony teraz.
Ej, baza wojskowa ma nawet więzienie. Ciekawe.
O.
Tutaj się zmienił motyw, jeśli chodzi o bronię, że jest bardziej tak właśnie moro. Ale tutaj chyba jest ten sam pokój, tak? Dobra, to jest ten sam. No dobra. Co tu było? Ej, patrzcie, normalnie sygnał włączyłam.
O.
Świetlny. O, nie wiedziałam.
A, czyli każdy ma inny kolor, bo straż pożarna to pewnie ma czerwony.
No. Tak. Policja miała niebieski, a tu jest taki żółto-pomarańczowy, no.
Tu jest żółty.
Ale fajnie, podoba mi się.
Czyli co nam jeszcze zostało?
Ostatnie została nam agencja, sprawdźmy to. Myślę, że to będzie ciekawe. Dobra, mamy agencję. Wow. Dobra, idziemy zobaczyć. Tu są na pewno haki, albo mogą być też jakieś inne sekrety. Ciekawe. Okej, dobra. Tutaj coś jest, jakiś kod, ja się nie znam na tych właśnie wszystkich rzeczach. Co to jest?
Ej, jakie tu drzwi są.
Ej, co to jest? Nie mam pojęcia. Dobra. Jakie drzwi, jakie to jest zabezpieczenie! Ej, to są jakieś nowe rzeczy, nowe skrzynie. Co nie?
Wow.
A tutaj jest jakiś zielony.
No. Ole kasy!
Ja!
Patty!
Co? Ale oni są bogaci. Ej, skąd oni mają tyle kasy?
Ale tu jest kasy.
No. Ej, naprawdę. Jak dużo. Tutaj chyba się klika i patrzcie, tu jest zielony alarm. Każdy ma swój kolor faktycznie. Co tutaj jest nawet? Łóżko szpitalne?
Co?
Co?
Ej, Patty, zobacz, co tu jest.
Patrz, oni... Gdzie jesteś?
Leżę tu, obok.
Ty leżysz... A patrz na... Co oni tutaj robią? Eksperymenty, chodź zobaczyć to! O! Oni tu eksperymentują na ludziach!
O ja. Ej, to straszne.
Normalnie. I patrz, położę się i normalnie możesz na mnie robić eksperyment. To jest.
Jesteś gotowa na eksperyment?
Ja nie chcę, to jest przerażające.
<laughs>
Ale mega fajnie to zrobi.
A tu co jest?
A tu? I trochę... <gasps> W tych tubach leżą jakby...
Ej! O, patrz!
Ej, ona weszła normalnie.
Co jest? Ej, straszne to jest. To jest taka strefa niebezpieczna, ja bym powiedziała. Agencja eksperymentują na ludziach.
No, mi się nie podoba tutaj.
Ej, sprawdzę sobie jeszcze z innej kamery, czy coś więcej tutaj zobaczymy. No bo chyba nie, to jest i tak już wystarczająco przerażające, co ja teraz zobaczyłam. Nie? Fajny dom, wielofunkcyjny. Fajny dom, no. Agencja jest tutaj solidna. Najbardziej mi się chyba podoba z tych wszystkich. A tobie? Co się najbardziej podoba?
No, agencja taka najciekawsza mi się wydaje.
No i agencja ma swój helikopter też. Okej, czy
O, a nie widziałam ich helikopteru.
tutaj nic nie widzę. Chyba, wiecie co, ten safe jest po prostu w tym samym miejscu i tyle. Chyba nic więcej oni nie kombinowali z tym. Tutaj są jakieś zielone ślady. No i tutaj jest safe, no otwarty jest cały czas, czyli bez znaczenia, jaką tutaj zmienimy funkcję tego budynku. I tak safe jest w tym samym miejscu, no bo to byłoby już skomplikowane. No dobra, mi się agencja najbardziej podobała, a wam widzowie napiszcie w komentarzu. Jest to mega update, dzięki, że byliście i mam nadzieję, że wam się podoba. Zostawcie łapeczkę w górę dla mnie i dla Livi. I widzimy się jutro rano, w sobotę rano będzie odcinek, także do zobaczenia, pa!